Oto pięć rzeczy, które mają duży wpływ na bezpieczeństwo motocyklistów. Po pierwsze, właściwy strój. Jeżeli wydaje Ci się, że t-shirt, ulubione dżinsy lub krótkie spodenki to odpowiedni strój na motocykl, możesz niemiło się rozczarować. Każdy motocyklista powinien pomyśleć o odpowiednim stroju, spodniach, kurtce, odpowiednich butach za kostkę oraz rękawicach, które ochronią jego ciało podczas upadku. Po drugie, odpowiednia prędkość. Przekraczanie prędkości jest jedną z głównych przyczyn wypadków drogowych, dlatego nie przekraczaj ograniczeń prędkości i zawsze dostosuj ją do warunków panujących na drodze. Po trzecie, zawsze stosuj zasadę ograniczonego zaufania. To, że jesteś na drodze z pierwszeństwem, wcale nie oznacza, że nie musisz uważać. Ktoś inny może popełnić błąd, a konsekwencje najczęściej ponosi motocyklista. Dlatego kierując pojazdem zawsze staraj się przewidywać to, co może wydarzyć się na drodze. Po czwarte, nie bądź mistrzem prostej. Nasze umiejętności weryfikują przede wszystkim zakręty. Nie przeceniaj swoich umiejętności i nie popisuj się ryzykowną jazdą. To może źle się skończyć. Po piąte, pamiętaj, aby dbać o stan techniczny swojego motocykla. Zwracaj uwagę przede wszystkim na takie elementy jak ogumienie, układ hamulcowy czy oświetlenie. Jazda niesprawnym motocyklem jest dużym zagrożeniem dla naszego życia i zdrowia.